Przyjęcie budżetu na dwa tysiące czternasty rok. Szanowni Państwo, budżet jest trudny, ale możliwy do zrealizowania. Uważam, że wspólnie z pracownikami, jak również i z Radą Gminy ten budżet będziemy realizować. Uważam, że jesteśmy w stanie to zrealizować. Może powiem jedno zdanie jeszcze tak z poniedziałku, jedno zdarzenie. Byłem w Słupcy odebrać dowody osobiste, no bo no wójt odbiera lub kierownik Urzędu Stanu Cywilnego. Na ulicy zatrzymuje mnie jedna osoba, powiem szczerze, nie znałem tej osoby i nie znam. I mówi tak, no mieszkam w okolicy Słupcy. I, i mówi tak, wójt, powiedz, jak wy to robicie, że na taką małą gminę o takich dochodach robicie tak dużo. Ja mówię, to jest zasługa radnych i pracowników, wiadomo, że powiem, że to jest budujące, że obcy, z obcego terenu osoby nas, powiem szczerze, podziwiają. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu wójtowi.
Panie Przewodniczący.